Janusz, trzeba przyznać, że ten mecz był pełen walki, a ostatnie minuty obudziły wręcz nadzieję na remis, jednak czegoś zabrakło. Czego twoim zdaniem zabrakło dzisiaj w naszej grze?
No tak, przede wszystkim przespaliśmy początek. Błąd sędziego, myślę, ewidentny. Faul na Aleksie, który, który nie został odgwizdany mimo powtórki, powtórki z warem. Więc to był pierwszy błąd, no a, a drugi przede wszystkim za szybko straciliśmy drugą bramkę. Dekoncentracja, nie powinniśmy tego dopuścić i później staraliśmy się gonić wynik, z czego, z czego padła bramka na trzy zero. Mimo wszystko myślę, że pokazaliśmy charakter i kawał, kawał dobrej gry w drugiej połowie, bo potrafiliśmy się podnieść. Brakowało jeszcze tam trochę skuteczności, bo wynik mógłby być całkiem inny.
Widać, że te dwie bramki stracone wami wstrząsnęły. Szybko zabraliście się za odrabianie strat, jednak pojawiły się właśnie problemy w skuteczności. Z czego twoim zdaniem one wynikały?
No nie wiem, no cięż, ciężko wyczuć. Może, może trochę z koncentracji, może... No chyba tak, bo to myślę chodzi tutaj tylko i wyłącznie o koncentrację w danych sytuacjach, bo można było to lepiej rozwiązać, ale niestety nam się nie udało, więc szkoda. Tak jak mówię, gdybyśmy wykorzystali to, co mieliśmy, wynik mógł być jeszcze inny.
Czy ta sportowa złość, z którą dzisiaj schodziliście z boiska, wpłynie, wpłynie na was motywująco?
Tak, ja mam nadzieję, mam nadzieję, że tak, bo mówię, mimo, mimo początku cały mecz był dość chyba niezły w naszym wykonaniu, więc ja mam nadzieję, że tak, wyciągniemy z tego wnioski, musimy wyciągnąć z tego wnioski, bo no nie możemy tak tracić łatwo bramki jednej za drugą, bo to nas na pewno trochę, trochę dobiło. Jeżeli wynik byłby nawet to jeden zero do, do przerwy, to też myślę byłoby inaczej, no ale teraz to już, to już historia. Wynik jest taki, a nie inny, niestety dla nas niekorzystny, więc musimy się skoncentrować na następnych meczach, bo walczymy dalej o tą, tą ósemkę.